To jest widok na Victorię, stolicę Seszeli. Zrobimy teraz zoom na wycieczkowca, który przypłynął dzisiaj. O, tutaj są wiatraki, widzicie wiatraki? Wiatraki to są prezentem od szejka arabskiego. Tak wygląda cała Victoria, czyli stolica Seszeli. Seszeli. Jak zwał, tak zwał. A tu wam coś pokażę. Tutaj, jak zrobimy dalsze zbliżenie. O. Tutaj jest pałac. O, żeby nie latało. Pałac szejka. Na samej górze. Szejka arabskiego, który ma 3 jachty. Takie ogromne tutaj w marinie. O, popatrzymy sobie, co tu z bliska widać. A z bliska to tak wygląda. A jakieś tam domki. Górę też się pną. No tak sobie ludzie mieszkają luźno.